Witam serdecznie kolegów hodowców, koleżanki hasłem dobry lot. Chciałbym przede wszystkim bardzo pozdrowić kolegów, których spotkałem na wystawie ogólnopolskiej, którzy mnie namówili z powrotem, żeby kręcić filmy na YouTube. Byłem tylko, można powiedzieć, 2 godziny na wystawie, bo nie było czasu, ale zaczepiło mnie bardzo dużo osób, czemu filmów nie kręcę. Także no, nie było na to czasu, budowa domu, zresztą gołębniki tak samo kosztowały sporo pracy. No ale postaram się co jakiś czas wrzucić jakieś filmy na YouTube'a, coś nagrać i przede wszystkim dzisiaj chciałbym powiedzieć, no co słychać w naszej hodowli. Lotujemy teraz w tandemie razem z żoną, tutaj na posesji Musik Magdalena i Piotr. Ojciec lotuje na starej posesji, też z bardzo dobrym, można powiedzieć, rezultatem, no bo w tym roku rocznymi gołębiami leciał, zrobił mistrza rocznymi, także no wspólny rozpłód mamy. No i co u nas na hodowli, no w tym roku mogę powiedzieć, był bardzo ciężki sezon, wymagający, gdzie na naszym gołębniku mogę powiedzieć, no jest drużyna praktycznie młoda, bo są gołąbki trzyletnie, które zostały przeniesione ze starego gołębnika. One, mogę powiedzieć, no brakuje im do tych dwuletnich gołębi dużo. Jednak dużo to robi roboty, że te gołębie były przeniesione i no nie chcą te gołębie tak lecieć po prostu, no jak ja bym chciał. I brakuje tego jednego rocznika w tym roku, bardzo brakowało. Choć niektóre gołąbki naprawdę bardzo świetnie się spisały, te trzyletnie, ale to jest garstka tych gołębi. Co mogę powiedzieć? Wywalczyliśmy tytuł mistrza rejonu z listy rejonowej. Jest to dla nas bardzo wielki sukces. W okręgu tam w Przodownikach jesteśmy w GMP, w Intermistrzostwie, w kategorii B. Co mogę powiedzieć? Gołębie były, można powiedzieć, szykowane na drugą część sezonu w tym roku. Były parowane 20, 19 dokładnie marca były parowane, gdzie gołąbki Na pierwsze loty szły z młodych, tak? I chowały po dwa młode. Było to dla nich, mogę powiedzieć, bardzo wielkim obciążeniem, gdyż te pierwsze loty, jak wiemy, wszystko było pod wiatr. Gdyby były te loty lżejsze, to by była według mnie idealna pozycja, bo to jest super metoda właśnie taka z młodych. No ale jak się chce grać typowo pod kategorię A, uważam, że gołębie muszą być wcześniej rozkręcone, już być te gołębie muszą po prostu na totalnym, totalnym wdowieństwie. No i wtedy jest po prostu, no te gołębie przy takich pogodach rewelacyjnie się spisują. Także no, na lot starych jestem bardzo zadowolony. Myślę, że na drugi rok drużyna zbudowała się, myślę, no, naprawdę wspaniale, bo jest tam bardzo dużo dobrych, dobrych naprawdę lotników, które na następny rok, myślę, pokażą klasę. Co mogę powiedzieć? Loty gołębi młodych w tym roku wyszły kapitalnie. Dlaczego tak wyszło? Z tego względu, że w tamtym roku zmotywowało mnie parę osób do tego, żeby no, przyłożyć się do gołębi młodych, a przede wszystkim gołębie były zaciemnione. Nie wiem, no, według mnie jak te gołębie sobie poradzą na drugi rok, jak się będą spisywać jako stare. Według mnie bardzo dobrze powinno je się również spisywać, bo według mnie gołębie lecą głową, a nie to, czy on się będzie teraz dwa razy pierzył, czy raz. No ale jest to metoda po prostu, no, żeby grać na młode, trzeba gołębie po prostu przyciemniać. One, te gołębie, zwykłe młode, nie mają szans w ogóle z takimi gołębiami przyciemnionymi. Gołębie młode na naszym gołębniku, ja dopiero się uczyłem tej metody w tym roku. Pierwszy raz tak leciałem. Bardzo dużo mi pomógł kolega Michał Piwowarczyk w tej, jak prowadzić takie młode. Było parę błędów. Myślę, że na drugi rok, jeśli będę znów przyciemniał, zweryfikuję to wszystko, te błędy, które w tym roku popełniałem. Według mnie te gołębie po prostu za późno ruszyły z formą, bo na drugim locie, który był do GMP, uzyskaliśmy 300, 313 tam z groszem punktów.
W drugim 318, w trzecim również 318, tam było ponad 318, łącznie było 950 przecinek chyba 86, jak się nie mylę, ale sprawdzę, żebym tutaj jakiś pierdół nie mówił. Nie wiem, czy to jest akurat w książce, tak jest. 950,86, a w kategorii A 224. Nie wiem jeszcze, który wynik zostawię. Co mogę powiedzieć? No uważam, że jeśli chodzi o te Mistrzostwo Gołębi Młodych, według mnie, tak jak było kiedyś, po prostu, zresztą na stare to samo, uważam, jak kiedyś było w lotach gołębi starych GMP, 300 była rezerwowa, 500 rezerwowa i 700 również. Uważam, że powinno się wrócić do tego systemu. Tak samo na lotach, loty gołębi młodych, gdzie teraz jest trzy loty tylko, nie ma żadnej rezerwy. Dlaczego? Według mnie tak powinno być, że powinna być ta rezerwa. Z tego względu, że hodowcy niektórzy po prostu nastawiają się na ten wynik gołębi młodych, jest to ich praca, według mnie. Poświęcają tym gołębiom młodym również trochę czasu, żeby ten wynik jakiś uzyskać i zarząd oddziału po prostu no, robi jakiś lot, który po prostu jest totalnym niewypałem, nie? Że nie wyjdzie lot, a takie gołębie przygotowane przeważnie no niestety nie pokazują klasy i wtedy po prostu hodowca taki lot sobie wyrzuca i jest inny. My też mieliśmy na ostatnim locie bodajże, gdybym miał liczony ten ostatni lot, gdzie miałem po prostu też 300, ponad 318 punktów by było, bo pierwsze cztery gołębie, które nam siadły na oddział no i również na rejon, one były pierwsze, to były gołębie typowane, cztery pierwsze gołębie typowane, potem następny 12., 13., 19. i 20. Także w 20 mieliśmy 8 gołębi typowanych, ten wynik byłby po prostu dużo, dużo lepszy, nie? No ale tak jak to mówię, no też się uczę na błędach. Pierwszy raz to robiłem, te przyciemnienie, przyciemniałem te gołębie. Zobaczę, czy na drugi rok też będę miał chęci do tego, bo dla mnie, tak jak mówię, największym takim, co mnie pociąga w tym lotowaniu tych gołębi, tymi gołębiami, są loty gołębi starych, a przede wszystkim chcę mieć gołębie, które brylują w lotach 500 i 700 kilometrów. Nie mówię, że jestem jakimś nie wiadomo jakim asem w tych lotach, ale po prostu chcę dążyć do tego, żeby nasze gołębie po prostu w tych lotach brylowały. I Szkoda tylko, że niektóre po prostu, tak jak u nas okręg odwołał po prostu, no, lot. Pierwszy lot był maraton z wiatrem, następny lot zapowiada się upalny, pod wiatr, no a zarząd po prostu, no, okręgu ten lot odwołuje i przekłada za tydzień, nie? Gdzie znów jest lot z wiatrem, także no nie wiem, jest zrobione po prostu tak teraz, że loty maratońskie po prostu, no, mają organizować okręgi. No ja to wszystko rozumiem, również byłem w zarządzie okręgu. Ludzie niepotrzebnie dzwonią i tak, no, nie rozumiem w ogóle tego, dlaczego ludzie dzwonią i żeby takie loty odwoływać. To jest, tak jak mówię, zarząd główny zrobił opłatę od gołębia, każdy hodowca po prostu zgłasza po prostu, no, daną ilość gołębi, którą chce, i tyle. No, jeśli wiemy dobrze, no, w Belgii lotem takim narodowym to jest święto, jest ta Barcelona słynna i tam jest też 1000 ponad kilometrów, nawet 1400 niektóre gołębniki mają i tam się nikogo nie pyta, że jest upał, a tam dopiero są upały, czy jest pod wiatr i te gołębie tam lecą i dają radę. Tu hodowcy nie rozumieją jednej rzeczy, że nie wszystkie gołębie, <clears throat> też mam takie gołębie, które się nie nadawają na 500 ani na 700. Mam parę takich gołębi, których no, nie zrobi, wiem, że nie zrobią konkursu w ogóle, a mógłbym je stracić. Mam 3 czy 4 takie gołąbki i po prostu, no, tak jak mówię, nie wszystkie gołębie się nadawają na takie loty, nie? Co mogę tu powiedzieć jeszcze, no, lotniki na lot młodych bardzo fajnie się spisywały niektóre gołąbki, bo pierwszym, najlepszym lotnikiem oddziału samiczka o numerze 6003, ona ma 5 konkursów i jest to samica po 300. 300 to był oryginalny gołąb od kolegi, którego dostałem w prezencie, Zbigniewa i Michała Piwowarczyk z oddziału Wolbrom. Kapitalny samiec, jest to, myślę, teraz w chwili obecnej numer 1 w gołębniku rozpłodowym. Rewelacyjny samiec, bardzo mi super pasuje do tych moich gołębi, przede wszystkim do samic, które właśnie wywodzą się z linii tego olimpijczyka Bugatti. No a ta samica po tym 300 siadła, już ją zobaczę, gdzie ją mam, o, tutaj jest ta samiczka, siadła trzecia na oddział, trzecia na oddział i czwarta na oddział z Nowej Soli. Siadły mi wtedy 4 gołębie pierwsze na oddział i ona się odbiła jako akurat czwarta. Gdyby się odbiła pierwsza, no to dużo, dużo lepszy by miała ten koeficjent. Ta samica, ta właśnie ta 03, mogę powiedzieć, no, Jest kapitalną samicą i od niej półbrat jako gołąb teraz stary w tym roku zrobił 11 konkursów i w kategorii I ma koeficjent bodajże 24, a w kategorii Sport D, ja mówię w tym roku tylko, w tym roku za te 11 lotów ma 4578 konkursokilometraż, a w tej kategorii D w tych 11 lotach 258 koeficjent. Myślę, że to jest rewelacyjny wynik, gdyż no, miał jeden konkurs, gdzie miał 364. konkurs na 3900 gołębi i miał wtedy koeficjent 93. Także zobaczcie już, ile to zaniża. Potem też miał 208. konkurs na 3600 włożonych gołębi i miał koeficjent 57. Także już ma dwa takie bardzo wysokie te koeficjenty, nie? Także kapitalnie ten gołąbek się spisywał. Co mogę powiedzieć? No mamy tutaj jeszcze samiczkę, która rewelacyjnie leciała na młode. Mogę powiedzieć, ona wywodzi się z gołębi z naszej linii właśnie tych 1103, 1102, jakby tam w rodowód dalej iść. Po najlepszych, można powiedzieć, jednych z lepszych gołębi starych na gołębniku, których mamy na gołębniku lotowym. I ta samiczka 6044 siadła z Brzegu Dolnego druga na oddział, z Głogowa 13. na oddział. Myślę, że ona jest chyba również 13. w rejonie. I z Nowej Soli była pierwsza. Także no, bardzo fajne, fajne konkursy samica robiła. Myślę, że troszkę to zaniży, jeśli te dwa loty weźmiemy z list rejonowych do wystawy. Także no, tak to wygląda. Także tak jak mówię, w następnym filmiku postaram się coś nakręcić w gołębniku. Postaram się również coś powiedzieć, jakie stosujemy karmy w chwili obecnej podczas pierzenia. Lotniki, jak również gołębie rozpłodowe, myślę, że przedstawię za jakiś czas, po prostu jak te gołębie się bardziej wypierzą, bo w chwili obecnej wszyscy wiemy, jak gołębie na razie wyglądają, są w totalnej rozsypce, aż to nieprzyjemnie się te gołębie trzyma w ręku. Także no, zapraszam do oglądania mojego kanału na YouTube i przede wszystkim no, zapraszam na kolejne po prostu no, nagrania, które będę robił. Dobry lot.